Zapraszamy wszystkich na krótką podróż w czasie i przestrzeni, aby poznać cudowne właściwości orkiszu i mąki orkiszowej. Orkisz to prastary gatunek zboża. Jest jednym z trzech produktów w 100% przyswajalnych przez ludzki organizm. Zawiera najwięcej energii życia, co w języku łacińskim określało się mianem viriditas. Orkisz uprawiany był już w starożytnym Egipcie i w starożytnym Rzymie. Już wtedy wiedziano, że wzmacnia on ciało, zapewnia dobrą krew i pogodne usposobienie. W średniowieczu jego właściwości na nowo odkryła święta Hildegarda. Orkisz stał się w medycynie tej świętej najważniejszym środkiem odżywczym i zarazem leczniczym. Pisała o nim tak.
Jest najlepszym ze wszystkich zbóż, ogrzewa, odżywia, wzmacnia i jest łagodniejszy od innych ziaren. Daje człowiekowi mocne mięśnie, zdrową krew, szczęśliwy umysł i pogodną duszę.
Dzięki współczesnym badaniom naukowym wiemy, że w porównaniu z innymi zbożami orkisz posiada optymalną zawartość jakościową i ilościową wszystkich składników: wysokowartościowego białka, węglowodanów, nienasyconych kwasów tłuszczowych, soli mineralnych, pierwiastków śladowych, elektrolitów i witamin. W naszym przepięknym i czystym regionie wspaniałą razową mąkę orkiszową produkuje pan Piotr Hilar, właściciel firmy Eko. Kontynuuje ponad stuletnią tradycję rodzinną związaną z funkcjonowaniem młyna. Gospodarstwo położone jest nad malowniczą rzeką Wel. To właśnie siłą energii wody tej rzeki napędzane są kamienie młyńskie, mielące zdrowe ziarna zbóż.
Pakuję w zgrzewkę. No i teraz, co ciekawe, jeżeli dobrze widać etykietę, mogę powiedzieć, że na czym właśnie polegają te certyfikaty. Więc to jest znak taki rolnictwa ekologicznego. Zielona flaga z tymi gwiazdkami w kształcie liścia. To jest nowy, nowy, nowy znaczek taki. I każda żywność w całej Unii Europejskiej musi być oznakowana, żeby konsument wiedział, że to pochodzi z upraw ekologicznych dany produkt. Także jeżeli taki produkt spotkacie na towarach również i niemieckich, francuskich, i angielskich, i holenderskich, te wszystkie kraje w Unii mają obowiązek, jeżeli już mówią o rolnictwie ekologicznym, obowiązek przyklejać taki znak.
My już mamy wspaniały chleb z mąki orkiszowej mielonej w firmie Eko. Wy też nie zwlekajcie. Smacznego! Na zdrowie!